I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w Pepco. Oglądam teraz poszewki na poduszki, nawet dosyć duży wybór. Jestem akurat dzisiaj u mnie w Pepco, przeważnie to nagrywam dla Was w galerii. Natomiast dzisiaj byłam tutaj obok, więc postanowiłam, że wstąpię. Zobaczymy, co jest, a jak nie znajdę nic ciekawego, to pewnie jeszcze w tym tygodniu wybiorę się do galerii. Mam kilka spraw do załatwienia w mieście, więc na pewno wstąpię przy okazji. Bardzo ładne poszewki, duży wybór, jak widzicie praktycznie wszystkie kolory. Tutaj mamy taką za 12 zł. Nawet widziałam ostatnio bardzo podobne zasłony, tylko nie w takim jakimś popularnym sklepie, tylko w takim zwykłym, prywatnym z firankami. Jak zwykle muszę zajrzeć również na poduszki. Tutaj mamy w kolorze żółtym, cena 15 zł, nie, 30 zł, źle spojrzałam, 30 zł. Ta też ładna, jeżeli oczywiście ktoś lubi takie kolory. Zobaczymy, ile ta kosztuje, 20 zł. Bardzo ładny kolor. W stylu boho 30. Tutaj mamy biało, szarą, również taka sama cena. Ta również 30 zł. Tutaj widzę coś nowego. Chyba wcześniej tych poduch nie było, przynajmniej ja nie kojarzę. Chyba że po prostu tutaj przyszły dopiero później. Również 30 zł. Bardzo ładna, styl boho, jeżeli ktoś lubi. I ta jest też ładna. Tutaj już Wam pokażę. Też to jest chyba nowość, przynajmniej ja nie kojarzę. Cena 30 zł. Podoba mi się, ładna, fajna taka, coś zawsze innego.
I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Bardzo podobają mi się te poduchy po 25 zł, natomiast mam ich tyle w domu już, że już nie kupuję. Ta też ładna, 40 zł, ale dosyć droga jak na Pepco. Tutaj mamy takie pompony 40 zł.
I ta dosyć ciekawa, 30 zł w kolorze szarym. Zielona, tutaj mamy taką pufę. Pufa 35 zł w kolorze musztardy, też fajna. Jestem, kochani, teraz już na dziale z dekoracjami na Wielkanoc. Ostatnio Wam pokazywałam, zobaczymy sobie tylko, co jest nowego. Przypomnę Wam ceny, natomiast wszystkiego już Wam nie będę pokazywać. Możecie się cofnąć do poprzednich filmów i zobaczyć sobie dekoracje, jeżeli u mnie na kanale ich nie widzieliście. Jeżeli jesteście pierwszy raz, to oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi bardzo miło. Tutaj mamy takiego zająca za 6 zł, którego tak naprawdę możemy sobie sami w domu wykonać. Torba 10, takie kury po 20 zł, bardzo fajne. Takie ptaszki 5 zł, jajka. Pewnie zauważyliście, że większość dekoracji jest w stylu naturalnym. Cena 7 zł za taki zestaw.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bardzo ładny jest też ten zajączek za 10 zł. Tu mamy już takie większe z takim ala futerkiem i zaraz Wam powiem cenę, tylko niech się do niej dostanę. Też 10 zł. Jajka ażurowe, piękne. W tamtym roku kupowałam. Jestem z tego zakupu bardzo zadowolona, tylko chyba w tamtym roku były tańsze. A teraz 12 zł i jak widzicie, taki jeden samotny zając za 25 zł w żółtym sweterku, bluzeczce, biała spódniczka, no fajny taki, fajna taka dekoracja, jeżeli ktoś oczywiście lubi. Tutaj mamy jakieś wyprzedaże. Pamiętacie może taki zestaw zajęcy z tamtego roku. Chyba nawet jeszcze stara cena.
Jestem teraz na dziale ze świecami. Dawno też nie zaglądałam. Zobaczymy sobie, czy coś jest nowego. Bardzo ładne w kolorze zieleni. Tutaj mamy podgrzewacze, różne kolory. Takie kolorowe zielone po 5 zł. Zobaczę tylko, jak pachną. Bardzo ładnie pachniały. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o pepkowe, te małe świeczuszki, to ja jestem zadowolona. Taka ładna świeca sojowa. Jestem teraz przy podkładkach. Tu mamy taki zestaw w kolorze brązowym. Bardzo dużo kolorów. Jeżeli chodzi o ten rodzaj, takie w kolorze szarym. Tutaj mamy też takie plecione po 15 zł. Też zestaw i widzicie, że nie ma nic nowego. Te też już Wam kiedyś pokazywałam za 10 zł. Takie z pomponami za 5 zł. Tak wyglądają gładkie. I te mi się podobają, chociaż one nie są też jakoś bardzo nowe. Co jakiś czas się pojawiają w sklepie. Cena 15 zł właśnie za taką podkładkę. Bardzo ładna. Tutaj mamy w kolorze białym 8 zł za zestaw dwóch sztuk. Tutaj jeszcze mamy takie. Te też Wam kiedyś pokazywałam, 12 zł, a ta różowa 8.
Przepiękny łapacz snów. W porównaniu do tej makramy, to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo duża różnica w wykonaniu samym. Piękny. Tutaj jeszcze mamy te zegary, które Wam ostatnio pokazywałam po 25 zł, ale ten łapacz snów przepiękny. I tylko 25 zł. I wiecie co? Ta półka jest naprawdę rewelacyjna. Kosztuje 60 zł. Naprawdę niewiele. Metalowa, bardzo dobrze wykonana. Ładna, prosta. Nic tutaj nie zauważyłam, żadnych ubytków. Za 60 zł tylko brać. Tutaj mamy jeszcze taki stolik, również za 60 zł. Ale ta półka jest rewelacyjna. I trochę traw tutaj mamy po 17 zł. I powiem Wam, że jak ktoś ma blisko gdzieś jakieś pola, to sobie może oczywiście sam zebrać, ale osoby, które nie mają dostępu, na pewno będą zadowolone, bo wyglądają naprawdę super. Tutaj oglądam teraz takie pojedyncze kwiaty. Tutaj mamy za 12 zł hortensję piękna, rzeczywiście taka bogata. Zegary po 20 zł w kolorze białym. Jakby były tylko większe. Tutaj mamy świecznik za 40 zł i takie figurki po 30.
I zobaczymy sobie, czy jest coś ciekawego jeszcze tutaj na dziale z rzeczami do kuchni. 4 zł, 6 zł, takie większe do pieczenia. Tu mamy też, zobaczymy cenę za chwileczkę, dosyć ciężkie, także wiecie jak to jest jedną ręką, ale powiem Wam, że jeszcze nie potłukłam nic, <laughs> ale popsułam. Nie potłukłam nic, ale popsułam <laughs> podczas kręcenia filmów. Tutaj mamy otwieracze do czosnku, wyciskacz do gałek lodów, 7 zł nożyczki, obieraczki 10, 17 i tutaj mamy za 25 taki tłuczek do mięsa. Jestem bardzo ciekawa jak z jakością, bo wygląda to bardzo fajnie. Obieraczka 10, już Wam mówiłam, 15 zł zestaw noży, wałki drewniane, cena 8 zł za taki drewniany wałek. Wałka nie mam, ale mam taki tłuczek drewniany tutaj właśnie z Pepco i powiem Wam, że jestem zadowolona. Nic się z nim nie dzieje jak do tej pory. Cena 10 zł. I zestaw takich drewnianych łyżek za 8 zł. Nawet muszę sobie powymieniać, bo moje już się dosyć mocno podniszczyły. Tu jeszcze są drewniane łyżki i te kosztują po złotówce. Deska plastikowa 20 zł, obok z taką rączką i kosztuje już 12 zł. Ta jest tańsza, ale myślę, że chyba ładniejsze są od tych plastikowych. Ta kosztuje 20 zł, taka już większa. Takie plastikowe, nie wiem jakie Wy polecacie, czy takie bambusowe, czy plastikowe deski do krojenia. Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Ostatnio pomogliście mi z blachami do pieczenia, więc może Wy też macie jakieś swoje zdanie na temat zwykłych, najzwyklejszych desek do krojenia.
Tutaj cena 10 zł za taką deskę. Jak widzicie, też różne kolory są. Taka mniejsza 8 zł. I tu jeszcze zobaczymy sobie najmniejszą. Nie, ta jest już inna. Myślałam, że jeszcze mniejsze są, ale nie, ta już kosztuje 7. Cięższa jest. Ale wszystkie fajne organizery do przypraw i cena takiego organizera, już odwracam, pokazuję 9 zł. Akurat u mnie są w kolorze różowym, ale z tego co pamiętam, to chyba były jeszcze przynajmniej białe. Kosze do przechowywania 8 zł, ten 15 i tu mamy różne akcesoria, takie za 10 zł, jakby folie na przykład do szuflad. I zobaczcie, co znalazłam fajnego. Tego chyba wcześniej nie widziałam. Mogłam nie zauważyć, ale zobaczcie, wieszaki dla dzieci. Różne kolory i podejrzewam, że są z różnymi zwierzętami. Zaraz sobie zobaczymy. No świetne są, świetne, naprawdę. Super to wygląda i cena takiego zestawu to 8 zł, właśnie za 4 takie wieszaczki. Jest kolor szary i to jest chyba kot. Tutaj mamy niebieskie z czymś, nie wiem co to jest za zwierzak. Tutaj mamy, to jest kot, to jest kot, a szary to chyba jest misiu i te również 8 zł. Cena jest zmieniona, pewnie już były te wieszaki wcześniej. Możliwe, że po prostu ja ich nie zauważyłam. I z tyłu mamy jeszcze białą pandę. Świetne są, naprawdę. Do pokoju dziecięcego super to musi wyglądać.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
10 zł. 10 zł.
As they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Taki dozownik 10 zł.
Year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
8 zł. 10 zł. Dostępne są u mnie jeszcze te talerze, które Wam pokazywałam chyba w ostatnim filmie. Tutaj mamy taki za 20 zł. Piękna jest ta zastawa, ogromnie mi się podoba. Tutaj mamy taki do serwowania na przykład wędlin, serów. Tutaj mamy cenę już 30 zł. 25 zł taki słój z zającem, z króliczkiem. Są dwie wielkości. Tutaj oglądam te miseczki, które też chyba Wam pokazywałam w ostatnim filmie. Do tego są talerzyki.
Cena 10 zł. Bardzo ładny kolor. Tutaj za 12 zł takie miseczki do tego zestawu w kwiaty. I taka forma na taką małą babeczkę. I powiem Wam, że tak zastanawiam się właśnie nad zakupem, albo właśnie tą jedną kupię sobie, albo za chwileczkę Wam pokażę, takie zestawy są silikonowe i ten zestaw kosztuje 12 zł i też fajnie to wygląda. Tutaj akurat bym upiekła od razu kilka. No nie wiem, jeszcze muszę się po prostu zastanowić, ale fajnie to musi wyglądać. W tamtym roku szukałam, ale niestety już nie dostałam, bo były wykupione i widzę, że w tym roku znowu się pojawiły. 8 zł. Dwa kolory, ale powiem Wam, że ten kolor żółty jakoś mnie nie przekonuje. Do jajek krajalnica 7 zł i kubek 10. 25 zł.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia wkrótce. Pa!